Chyba będzie git. Pokazuję przegranych, uwaga! Komandos.
Komando. Wybrano komandosa.
Tak jest! Zniszczę ich!
Oto ktoś o skomplikowanej przeszłości, kto został.
Ale tu mi chcę, żeby kontynuować walkę. To nie wiem, czy nie uciekać.
Oh my god. No, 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 no. Oh no. What the hell? No. Oh my god. Oh my god. No.
K podkreślenie 15.
Słuchaj.
3 złote. Człowiek się stara, kupuje suba co miesiąc, a tu nawet chuja do dupy nie idzie wygrać sacz.
No. Ty. Żebyś chuju zaraz na zęby drugiej zbiórki nie musiał robić, kurwa,
Co się dzieje?
Kroksto.
jak cię trafię na mieście.
3 złote. Jak sobie sam donata wysyłasz, to podpisz się PAGO3, a nie jakiś fake nick ustawiasz.
Zobaczysz, Bartek, bo mnie już teraz zdenerwowałeś.
P.
Od jakiegoś miesiąca.
Zamieszki Harambe PAGO3, jak stracić szacunek subów w 30 minut. Już wolę u Niemca siedzieć, niż być oszukiwany przez takiego kłamczucha.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało.
Obiecywał, że współpraca będzie się opłacała, a Jess jak jest widzowie, sacz sacz.
Nie ma subgifterów, to masz, bo fajny mały chłopiec jesteś i może czasem ci się należy, szczególnie za odwiedziny.
Ty, a podaj mi swój nick. Ty, z tego donata, podaj mi swój nick.
Buźka P. Poblusz.
Tak. Kanapki mi zrobił, jak byłem głodny. Jak byłem, pić mi się chciało, to mi kawę zrobił. Tak. A jak miałem problem, to powiedział, że mi może zajebać, bo ćwiczę MMA właśnie od niedawna. Złoty człowiek.
Dobra, to dasz mi flasha najpierw?
Ja jestem trolem.
Dam.
No kurwa, to. <laughs>
Dobra, palę CB. Idziemy.
Ja mogę... Co wy pierdolicie? Ja jestem wodzem! Zniszczyć was?
Raczej znowu wybiegną.
Nie mam granatu w ogóle, nie?
Wyszło
Biało, biało.
Nie poznajecie? Ja zmieniam ustawienie.
Nie, no czemu? Gdzie ty idziesz?
Dlatego. Dwóch! Dwóch! Jaka jestem dziwka słaba, ja jebiks. Ruszają środek, dwóch.
Złote. Pierdolę taka współpracę, idę do wąsa. On przynajmniej olewa z góry, a nie jak ty, ze obiecujesz kokosy, a później gówno z tego jest.
<laughs>
Gówno na plusie oszukisto.
No, w sumie to też coś w tym jest. <laughs> Kurwa, no dobre te niektóre przemyślenia macie.
Piepczyk. 3 złote.
Pago witam.
Ten